Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj prezentacja i test stacji zasilania od AllPowers. To jest ich chyba najmniejszy model o kompaktowych wymiarach i lekkiej wadze, tylko 5,6 kg. Model R600 i jak się można domyślić, jest to moc urządzenia tutaj na wyjściu na 230 V, 600 W. Mamy dwa wyjścia, ale oczywiście 600 W może iść łącznie, a nie że w każdym naraz. Choć producent obiecuje, że w piku może dojść do 1200. Choć jak ja się bawiłem, to momentalnie działa zabezpieczenie i się wyłącza. W środku mamy ogniwa nowej generacji, czyli LiFePO 4. To są te bezpieczne, nie te co są na przykład w hulajnogach i niektórych elektrykach, co potrafią się zapalić, wybuchnąć i w ogóle. No i bateria ma pojemność 299 Wh. Czyli przełożenie jest takie, że jeżeli podłączymy tutaj 100 W, no to bateria wytrzyma 3 godzinki, jeżeli będzie w pełni naładowana. Natomiast samą baterię ładujemy z gniazdka sieciowego w około 1,5 godziny. Producent mówi, że mamy tutaj 8 wyjść, czyli tutaj mamy 2 na 230 V. Tutaj mamy pod zapalniczkę gniazdo 12 V, zabezpieczenie 10 amperów. Natomiast z tej strony mamy 4 wyjścia USB, 2A i 2C. No i jak mamy tu napisane, każdy z tych gniazd ma moc 100 W i to samo jest napisane w instrukcji. Mamy USB-C, łącznie 200 W może iść, natomiast na USB-A tylko 36 W. Ciekawa sprawa, dlaczego USB-C puszcza większą moc? Natomiast jeśli chodzi o prąd, to w USB-C nieważne czy to będzie 5, 9 czy 12 V, czy 15 V, pójdą 3 amperki. Jeżeli podłączymy coś na 20 V, pójdzie 5 amperów. Natomiast w USB-A przy 5 V 3 amperki, przy 9 2, przy 12 V 1,5 ampera. No i właśnie łącznie 36 W, jak rozumiem, na obydwóch, czyli tylko po 18 W na każdym. Także w środku mamy ogniwa LiFePO 4, które generalnie wytrzymują nawet 5-6 tysięcy cykli ładowania. Natomiast AllPowers gwarantuje, że wytrzymają te, które są tutaj w środku, przynajmniej 3,5 tysiąca ładowań, cykli ładowań i bateria będzie miała wciąż przynajmniej 80% pojemności. Czyli na panelu przednim mamy tutaj 7 wyjść, 2, 4, 6, 7. Oprócz tego latarkę.
Trzy tryby. Natomiast ósme wyjście to jest ładowanie tutaj u góry indukcyjne. No mój telefon akurat nie obsługuje ładowania indukcyjnego, ale wyglądałoby to tak. Producent twierdzi, że mamy tu 15 watów. No ale widziałem, że ludzie testowali i szło około 9. W tym momencie sprzęt jest naładowany do 99%. Niby ma dojść do 100, ale u mnie się nie dało. Trzymałem go chyba ze 2 godziny podłączonego do gniazdka, no ale nie doszło do 100 watów. No i popatrzmy, co mamy z boku. Tutaj klapka, a pod nią ładowanie z sieci, włącznik od przeładowania, no i gniazdo od ładowania solarnego lub możemy ładować też sprzęt z gniazdka w samochodzie. Także tak to wygląda. Tutaj złącze MC4 chyba się to nazywa. No i tutaj to zabezpieczenie. Sprzęt ma opcję UPS-a, czyli możemy się zabezpieczyć na wypadek braku zasilania w sieci. Pracujemy na przykład na laptopie, nagle pyk i mamy dalej napięcie. No to sprawdźmy to. Bateria w tym momencie w laptopie mojej córki ma 42%. No dobrze, laptop podłączony. W tym momencie jeszcze nie idzie napięcie, no bo musimy włączyć. Oddzielny włącznik jest tutaj na zasilanie 230 V, a oddzielny włącznik jest tutaj na USB. Pojawiła się ikonka. No i laptop zaczyna się ładować. 51 W idzie momentami, teraz 34. No i sprzęt pokazuje, że pozostało 5 godzin ładowania. No to zróbmy teraz UPS-a. Włączył się wentylator, którego chyba słyszycie. No i ikona UPS. I przy okazji sam sprzęt się ładuje. Ok, odłączyłem tutaj zasilanie, czyli w tym momencie podłączony tylko laptop. 50-60 W idzie w tym momencie. Także pod pozostałe wejścia podłączymy tablet i mój telefon. Może zrobimy inaczej. Laptopa na razie odłączę. Tutaj podłączyłem dwa przewody pod USB-C i USB-A. No i zobaczymy, ile watów pójdzie, ładując mój telefon. To jest na razie kabel od USB-C. Włączamy gniazda USB. Szybkie ładowanie.
No a tu mamy 11 watów, 14, 16, 18, 23, 25 watów. Ok, odłączam i teraz ten drugi przewód z USB-A. Telefon też wyczuł szybkie ładowanie. A idzie ile watów? 14. I jeszcze raz ten drugi. No i znowu mieliśmy 25 watów, czyli USB-C rzeczywiście mocniejsze. No dobrze, moi drodzy, to sprawdźmy teraz wyjście 230 V, czy tam jest 230. No i moi drodzy, mamy 229. No dobrze, podłączamy klej na gorąco. Kontrolka pokazuje, że grzeje i idzie 110, 108 watów. Nie wiem, czy mi się wydawało, ale na początku chyba się pojawiło 800. I spada przy rozgrzewaniu. No normalnego czajnika nie podłączymy, no bo on ma ponad 2000 watów. Ale znalazłem w garażu taki czajniczek turystyczny, który ma mieć od 900 do 1100 watów. Ok, woda nalana, ale podejrzewam, że zabezpieczenie zaraz wyłączy, no bo mamy właśnie te 600 watów. 850 idzie i koniec. Jeszcze raz. I druga próba. Koniec. Zabezpieczenie zadziałało. No dobrze, moi drodzy, czyli herbatki raczej nie ugotujemy, chyba że będzie to taki czajniczek stricte turystyczny, taki na jedną herbatkę. Podejrzewam, że on będzie mniejszej mocy, mniej jak 600 watów. Kiedyś na kanale testowaliśmy taką stację zasilającą dużo większej mocy, ponad 2000 Wh, więc tam śmiało ten czajniczek mogliśmy podłączyć, no ale tamten był dwa razy większy I chyba 3 albo 4 razy cięższy. Tutaj mamy sprzęt o kompaktowych wymiarach i kompaktowej wadze. Także coś takiego łatwo wrzucić do bagażnika w samochodzie i jechać na przykład na pole namiotowe i sobie przykładowo ładować przeróżne rzeczy. I w tym momencie będziemy ładować tablet. Ten ma 37% i on jest podłączony tutaj do USB-C. Do tego ładowarka 67 W, oryginał od mojego telefonu. No i tu jeszcze będzie podłączony laptop. Ok, laptop ruszył. Tablet jeszcze nie ruszył, no bo gniazda USB są wyłączone. Czyli na razie sam laptop 33 W, 34, czyli to jest to gniazdo. Teraz telefonik. A może wyłączymy na razie, zobaczymy, ile telefonik będzie brał. Czy to będzie 67 watów. Podłączone. A teraz jest turbocharge, proszę bardzo. Wtedy było szybkie ładowanie, a teraz turbo. No ale turbo, jak widać, to jest 20 watów. No to jakaś ściema. No, coś rośnie, 27. Wyłączamy. I ten tablecik ile bierze? Teraz tylko USB-C. Ruszyło. No i mamy 30 watów. Dobrze. No to włączamy teraz te dwa gniazda dodatkowo. Czyli w tym momencie trzy urządzenia ładowane. Telefonik, tablet i przykładowo, a nie, jeszcze tu. I przykładowo pracujemy na laptopie. Oba gniazda włączone, świecą się. No i mamy ponad 100 watów. Teraz spadło do 86, no i pozostały czas 2 godzinki. Na tyle nam wystarczy baterii. Dobra, to na razie wyłączymy. To wyłączymy, bo chciałem Wam pokazać. Jak widać na naklejce mamy tutaj Bluetootha. No i mamy aplikację, którą możemy kontrolować urządzenie. Aplikacja wygląda tak, żeby włączyć Bluetootha, naciskamy tutaj gniazdo od tych USB-C ponad 3 sekundy.
I jest Bluetooth. No to próbujemy się połączyć. Ok, znalazł. No i mamy stan baterii 94%. I co tu przykładowo mamy? Możemy tutaj wyłączyć gniazda. Wyłączę. Włączyłem. Pojawiła się kontrolka. I włączmy jeszcze gniazda 230 V. Włączone. Możemy sobie stąd odpalić latarkę. No i mamy na outpucie 33 W. No to pospadało to wszystko. Wszystko włączone. Czyli na początku było ponad 100 W, a teraz 30. No i w związku z tym wydłużył się czas na baterii do 5 godzin. Włączony Bluetooth, włączył się wentylator. No i tu mamy też ikonę, że podłączone USB i gniazdo 230 V, a w środku świeci się jeszcze gniazdo zapalniczki, czyli jak rozumiem informuje mnie, że tu jest też napięcie. No i zapewne jest takie główne przeznaczenie tej stacji zasilającej, czyli właśnie do ładowania przeróżnych rzeczy. Czyli na kampingu śmiało będziemy pracować sobie na laptopie, ładować telefony i tak dalej. Ewentualnie podłączyć coś mało prądożernego. No i piękne jest to, że urządzenie możemy w terenie ładować sobie panelem solarnym. Tu akurat panel 100-watowy, możemy podłączyć maksymalnie panel 200-watowy. Więc tak to wygląda. Powiem Wam, że jest to bardzo solidnie wykonane. Tutaj przewody. No i tu mamy to wejście MC4. No w tym momencie pochmurno i pada deszcz, więc raczej nie przetestujemy panelu. No ale popatrzmy, jak się go rozkłada i podłącza. Tu mamy podpórkę. Jedną, a tutaj drugą.
W zestawie jeszcze takie przejściówki. No i tu z tyłu schowany kabelek do przyłączenia. No i moi drodzy, w ten totalnie pochmurny dzień z padającym deszczem panel generuje 2 waty. Teraz 1. Może przysłoniłem trochę. O, 2 waty. Także w słoneczną pogodę myślę, że spokojnie byłoby to w okolicach 100 watów. Widziałem, że ktoś go ładował w zimie przy lekkim słońcu i było 60 watów. No dobrze, moi drodzy, to czekam na komentarze. Napiszcie, co uważacie o takiej kompaktowej stacji zasilania z możliwością ładowania panelem solarnym. Linki do strony producenta, do opisów i tak dalej macie poniżej razem z kodem rabatowym. Dzięki, trzymajcie się.